Dwie elitarne formacje, o których krążą legendy. Jedni szarżowali jak burza na stepie, drudzy żyli według kodeksu Bushido. Kto wygrałby w realnym starciu? Husaria kontra samuraje. Porównanie bez mitów. Wojownicy feudalnej Japonii, władający kataną Yumi i Yari. Wysoka dyscyplina, szkolenie od dziecka, walczyli głównie pieszo lub na lekkich koniach. Kim była husaria? Elitarna, ciężka kawaleria Rzeczypospolitej. Skrzydła, kopie, szable, koncerze, słynna na całym świecie skuteczność szarży. Konie selekcjonowane i szkolone do przełamania szyków. Jaki będzie szyków, szyków, szytów, świtów.
Samuraje, katana świetna w pojedynku, gorsza przeciw pancerzowi. Łuk Yumi skuteczny na dystans, zbroja lamelkowa średnia odporność.
Husaria pięć sześć mem, niszcząca pierwsze starcie. Szabla husarska szybsza od katany. Pancerz husarski odporny na cięcia i część pocisków. Walka indywidualna, honor mniejsze formacje. Walka formacją, prędkość plus uderzenie masą, precyzja, łamanie szyku. Symulacja starcia! Symulacja starcia. Symulacja starcia! Symulacja starcia.
Samuraje strzelają z łuków, husaria w galopie minimalizuje straty. Scena dwa, uderzenie, kopia husarska przebija linię samurajów, którzy nie mają ciężkiej kawalerii do kontrataku.
Scena trzy, walka wręcz. Po złamaniu kopii husarze przechodzą do szabli. Katana traci przewagę na polu bitwy. Husaria wygrywa formacją, masą uderzeniową i pancerzem, mimo że samuraje wygrywają w jeden na jeden. Mimo że samuraje wygrywają w jeden, mimo że samuraje wygrywają w jeden.
Mimo że samuraje wygrywają w jeden na jeden.
Mimo że samuraje wygrywają w jeden na jeden. Mimo że samuraje wygrywają w jeden na jeden.